Płyta główna Asus M5A78L-M. W zestawie z płytą dostaniemy kable SATA, dokumentację, oprogramowanie oraz maskownicę portów. Porty PS2, 6 portów USB, HDMI, SPDIF, DSAP, DVI, RJ45 i 6 portów audio. Płyta współpracuje z procesorami Socket AM3+. Można na niej umieścić 32 GB pamięci RAM i wpiąć 6 dysków SATA 2. Płyta jest wyposażona w ochronę antyprzepięciową, która zabezpiecza komponenty przed spaleniem. Format płyty to Micro ATX.